Ja zamknę tą szkołę, niech się nie uczą. A dlaczego pani to zrobiła? Bo mogę. <laughs> No i wszystko w temacie.
No coś w ten deseń.
Nie chciałbym <laughs> czegoś takiego, naprawdę.
No może stąd dać, ale to byłoby... Albo dobra, stąd dam. Nie będę musiała im burzyć. Znaczy i tak zburzyłam, ale już nie będę musiała więcej burzyć.
No właśnie, no właśnie, no właśnie, właśnie, właśnie.
Okej. Dobra.
Ja
Jej, wymyśliliśmy system.
<laughs> wymyśliliśmy.
Dróg.
Jaki ten system jest dobry w ogóle?
No, teraz będzie miało sens.
Tak, będzie miał sens na pewno. Wierzę ci na słowo, że to będzie miało sens.
Tak myślę.
<laughs>
Tak myślę i właśnie naprawiam ten system dróg.
Czyli norma.
O,
Tak damy.
nie może drugi
Tak, tak, tak.
tynki.
Tak, tak, tak.
Dobra.
I damy jeszcze tutaj też sklepy.
Tutaj zajęłaś.
Co zrobiło się? Dobrze to usłyszałem, jak ty powiedziałaś?
<laughs> Nie to! Nie źle usłyszałeś.
No nie to, ja usłyszałem to! O kurczę, ale się rozbestwiła.
O rany, nie.
Ja pierniczę.
<laughs> Nie to. To nie było to, co myślisz.
No, to było to, co usłyszałem.
Chodziło mi o słowo zawojowaliśmy. No.
Tłumacz się, tłumacz.
Tylko się zająkałam, no kurczę, no.
<laughs> No jasne, zająkała się, ciekawe dlaczego.
<laughs>
No nie, he, he, he. And ja chciałem kulturę. Gdzie to jest kultura? Kultura, where is kultura?
Dobra, no to chyba powinno być teraz lepiej, mi się wydaje. I powinni dojeżdżać pracownicy, tak?
Kult!
Jej! Działa. No, nie do końca działa, jak natura chciała. <laughs>
<laughs>
A już poprawki będą małe.
Dobra, ja już tutaj zarabiam ogólnie i czekam na te pieniążki, które do mnie powinny przyjść.
Uuu, mogę ulepszyć.
A nie przychodzą niestety. I wiecie co?
No tam.
Ja mam tam autobusy regionalne, że tak powiem.
Masz autobusy regionalne.
I tak, mam autobusy regionalne i ja tutaj właśnie zrobię już przystanki, żeby moi simowie mogli dojeżdżać do pracy w drugim mieście.
O.
Wiesz?
Co ja mogę rozbudować? Postawiłeś coś z ratusza?
Mam dwie opcje jeszcze do postawienia, wiesz?
Jakieś... Ale wszystko postawiłeś i zostały ci tylko dwie opcje wolne, tak?
Nie, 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 źle mnie zrozumiałeś, już ci mówię. Czytaj.
To wyjaśnij mi.
White Town Power is back.
Power is back.
Back, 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 back. Ale jak to? Przecież ja postawiłam transport.
No przecież postawiłaś transport, przecież kolej mam u siebie na przykład.
Nie. To musiał postawić Chucky.
Czaki mówisz. No dobra, no zobaczymy, zobaczymy.
Mhm.
Jak przyjdzie, to zobaczymy. Ja już ci mówię, co ja tutaj mam.
Bo ja u siebie nie mam.
Ej, bez jaj. Co tu się dzieje? No nic, nic, nic się nie dzieje.
Może szkołę albo może podatki.
To tak, mi zostało do postawienia tak. Wydział Oświaty, Wydział Finansów, Wydział Turystyki, Wydział Transportu, bo nie postawiłem.
Mhm. Tak.
No i to wszystko, nie? 4 wydziały mi zostały i 2 mogę w tym momencie postawić.
Mhm.
Co chcesz? Wydział Turystyki, czy tam Wydział Finansów?
To postaw Wydział Turystyki, a ja postawię Wydział Oświaty na przykład.
Ej, no. I ja jeszcze Wydział Finansów postawię, tak?
Dobra.
I jak ty postawisz...
Okej, no to się zgadzamy. Sztama.
I wiesz o tym, że mamy teraz wszystko już w naszym regionie, nie? Postawione.
Super.
Także będziesz mogła wszystko już budować, wszystko ci się odblokuje.
Ej, jaki jesteś hojny.
Tak, jestem bardzo hojny. No i wracamy do Yukka. Tak, Yukka. Yucca Town Center.
Tak, juka, juka.
Yucca Town Center. No i jest!
Juka tam, tam.
Milion przyszedł! Przyszedł milion! Jestem zadowolony z tego powodu. A więc teraz...
Weź się tak, chłopie, nie drzyj.
<laughs> Czemu nie? No słuchaj.
A mam cię, mam cię, mam cię, mam cię. Droczę się z tobą, mam cię. <laughs> Ale się przeraziłeś.
Wiem. Każdy się ze mną droczy i to jest niefajne. Niefajne, że każdy się...
To dlatego, że ty się z innymi droczysz.
Mówisz?
Tak.
Mówisz, że to przez to?
Dear friend, tak.
No dobra, jak tak mówisz, to niech tak będzie.
<laughs> A co ja mówiłam?
Ej no, kurczę.
<laughs>
No właśnie, no właśnie, to jest to. To jest to. Widzicie, widzicie jak mnie słucha?
Nie, no ja wiem. O droczeniu.
<laughs> Okej, ja tutaj pięknie mam już ogarnięte. Teraz tylko jeszcze wystarczyło.
Jeśli sabotuję swoją myśl, to znaczy, że wiem, co powiedziałam, bo nie sabotowałabym swojej myśli, gdybym nie wiedziała. Prosto.
Nie? Na pewno?
Na pewno.
Na 100%?
I am very, very, very sure.
Siur, siur, siur. Mówi się siur.
<laughs> Ostatnio dziś oglądałam z moją mamą kawałek, znaczy jak oglądałam kawałek, mama oglądała całość, było właśnie o Dianie chyba tej, ze względu na to chyba rocznicę tego wypadku.
Siur. No, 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 no.
I ja coś takiego wchodzę do pokoju i mówi tak: hello, such a poor child. <laughs> Z takim akcentem.
Wiesz co, jesteś zła. Jesteś naprawdę zła. Ty nawet nie wiesz, jaka ty zła jesteś.
A wybuchła śmiechem.
Tak sobie drwić, tak sobie drwić.
Z akcentu?
Tak.
Oj.
Każdy ma akcent jaki ma. Nie można się nabijać z tego.
Nie, ale że on jest taki, że on jest, że <laughs> jest taki...
No, że, tłumacz się, tłumacz. Bo tłumaczy się winny.
Nie, jaki winny?
<laughs>
Nie jest niczego winna.
Dobra, niech ci będzie.
Oni mówią właśnie w takiej tonacji.
No wiem, że mówią w takiej tonacji, ale w pewnym sensie to jest fajne, nie?
Ups, muszę na chwilę nagranie przerwać.
Dobra, to ja też zatrzymuję i zaraz wracamy.
Do was, tak. Jest to dla was chwila.
Wow, ja nie przerwę, także nie mów mi nic, ja tutaj będę nagrywał, bo zapomniałem znowu, jak się zatrzymuje u mnie.
Okej. Okej.
Jesteśmy po krótkiej przerwie.
<laughs>
No i właśnie, postawiłem tutaj tą naszą elektrownię, także u mnie już jest prąd, jest woda. Jeszcze ścieków nie ma, ale ze ściekami to sobie zaraz poradzimy. Prawda?
Tak.
Tak.
Tak myślę. Nie wiem. O Jezu, problem z zawartością gruntu to mnie strasznie dobija.
To się zabija.
Nie!
Jeju, a mi się przycięło. Fuck.
No dobrze, więc na czym my tu skończyliśmy?
Nie wiem na czym skończyliśmy. Nie wiem, czy chcę wiedzieć, na czym skończyliśmy. W tym momencie, aj ci mi mucha chodzi, fuck.
Tak, mucha, mucha, mucha. Przeszkadzaj, przeszkadzaj.
Tak. <laughs> Przeszkadzaj, nie? Przeszkadzaj, bo lubisz tak. Za to jest...
Tak. Łapka w górę, lubię to.
O, fuck. Mamy tutaj Facebookowicza.
<laughs> Mój Facebook od strony prywatnej jest martwy, ja w ogóle z tego nie korzystam.
A ja zacząłem korzystać.
I co?
I nawet całkiem sympatycznie. Nawet, nawet. Ojeju, ojeju. Telefon zamruczał.
No.
A nie, gra. Dobra. Zapraszam serdecznie.
Myślałam, bo już wiem, bo już...
Zrobię taką mini reklamę, mini, mini, mini reklama. Zapraszam serdecznie do zagrania w grę na komórce. Jeżeli masz smartfona, masz trochę czasu, zagrajcie w Clash of Clans. Jest genialną grą strategiczną, która no wciągnęła mnie dosłownie jak odkurzacz i nie mogę przestać grać.
Oj, niedobrze, że jesteś ściągnięty. Będziesz spłaszczony.
Czemu nie to?
Pogięty.
Ej, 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 ej. Ej. No.
Tak, co? Słucham, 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 co?
No właśnie. Ta gra jest ładna. Nie grałaś, a oceniasz. Nie ocenia się książki po okładce. Ani okładki po książce.
Ależ nie oceniam. Ależ nie oceniam.
No nie, no ale fajna jest gra, sympatyczna. Polecam serdecznie. I abyśmy się kiedyś spotkali, mówię teraz do widzów w tej grze. Ja jestem SatoHD w niej i... Ja to ja po prostu, nie żaden, że tak powiem, żadna podróba.
Żadna.
Tak, żadna.
Nie, nie chcę być na minusie.
Tak!
Nie chcę być na minusie.
Tak!
Nie.
Będziesz, będziesz.
Nie. Budują się.
Będziesz. Nie mogę, ej, a ja nie mogę tu usunąć drogi.
Dlatego jestem. Dobrze.
O, jest, usunąłem, dobra.
Oj.
Dobra, system dróg już mam tu jakiś zrobiony. Miejmy nadzieję, że to wszystko da radę. Dobra, widzę, że ścieki.
Zaraz to naprawię.
Ze ściekami już jest źle.
Mówiłam.
Ze ściekami już jest źle.
Służba zdrowia mnie flankuje. Gdzie ona w ogóle jest tutaj?
Co, czego szukasz?
Już znalazłam. Służba zdrowia mnie szwankuje. Boż, jakie mam zaległości chyba.
No masz, to dużo.
Bada bim, bada bum.
Jakie bade bim, bade bum, proszę cię.
<laughs>
Proszę cię! Tego tak się nie wymawia. Nie kalecz tego języka.
Tak.
Mojego języka. <laughs> Fuck.
Nie masz nic do powiedzenia.
Słucham?
<laughs>
Słucham? Ja mam.
Słuchaj się uchem, a nie brzuchem.
No, też. Też się słucha.
Mówię, że nie masz prawa głosu.
Dlaczego nie mam prawa głosu, skoro używam tego tekstu?
<laughs>
I don't understand your think.
Think?
A, myśl.
My think is very easy.
<laughs> Very easy.
It's simple that.
No okej, dobra, ja o tym nic nie mówię.
Mówiłeś, żeby nie mówić w twoim języku, a ja uważam, że nie masz prawa głosu. <laughs> No, po prostu.
LOL.
Ale rosną, ale rosną, rosną.
Co ci tam rośnie?
Pieniądze na drzewach.
No oby.
To znaczy budują się ludzie.
U mnie tak samo.
Budują się ludzie, ale i wzrastają. Jak?
Słuchaj, ja mam minus 1111 w tym momencie na koncie, nie?
No.
Znaczy nie, znaczy chodzi mi o mój bilans, nie? Dzienny.
Bilans, bilans, bilans.
Godzinowy nawet. Właśnie, muszę dać ratusz.
Teraz tak. Kasyna, a my sobie może coś postawmy. Może na coś nastać.
<laughs> Może nas na coś stać, o kurczę.
<laughs> Ha.
Dobra, udało mi się, zrobiłem kolejne miasto. Kolejne miasto, tak, dobrze powiedziałem. W którym to będę dążył do tego, żeby ludzie mieszkali, byli jak najbardziej zadowoleni i w ogóle, żeby tutaj sielanka była chlebem i miodem płynąca. Albo mlekiem, jak to woli. Ja wolę chleb, nie lubię mleka. Chociaż powinienem pić mleko, bo kiedyś piłem i teraz przestałem pić.
Niedobrze, niegrzeczne. Niegrzeczne dziecko z ciebie.
No, niegrzeczny taki chłopczyk, taki tygrysek.
Oj, oj, oj.
Gdzie to jest? Dobra, tu to mamy, to wbudujemy w tym oto tu miejscu.
Nie postawię
Niech się ludzie cieszą, że mają agenta ubezpieczeniowego.
że za to ich nie powiesi.
Oh yeah.
Dobrze. Czas przestać inwestować w głupią wiatrową.
Nie mów, przecież to się nigdy nie inwestuje. To się nie opłaca.
Ale ja chcę być pro elo eko.
Pro eko. Pro elo eko, właśnie o tym samym pomyślałem. To źle. To bardzo źle.
Czy, drodzy widzowie, czy źle jest? Złe jest to, że ma się podejście ekologiczne, że się chroni naszą ziemię.
W grze tak, na żywo nie.
Bum.
Nie chcę tego.
Zburzyłam. I teraz już ludzie nie mają prądu.
Jeb, padło. Jeb, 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 jeb. Padły następne. Jeb! Jeszcze raz.
Gdzie jest prąd? Dawać prąd.
<laughs> Gdzie jest krzyż? Nie, to nie to. <clears throat> Dobra.
Ej, nie się już takiej propagandy.
No wybacz, to akurat jakoś samo się tak wymsknęło. <laughs> Propagandy. No ale nie powiem, przecież tak krzyczeli.
No, tak.
No właśnie.
Ale wszystko upolityczniasz.
Co? Nieprawda, ja nie upolityczniam, bo nigdy nie lubiłem polityki. I po prostu czasami się śmieję z tego, co widzę. Dlatego telewizji, dlatego słuchajcie, moi drodzy, SatoHD nie ogląda telewizji.
O, ja też nie mam telewizji.
<coughs> Jezu, co zrobiłem? <coughs> Jeszcze zakrztusiłem.
Przestraszył się.
Nie, źle położyłem park. Już to naprawiam.
Jest, co ja tutaj wyprawiam? Ja tutaj wszystko burzę.
Wszystko burzysz, tak?
Mhm. Już.
Nie to! To chciałem.
Wzmacniam. Wzmacniam moje siły. Dobra. Dobrze. Czyli to zrobiłam.
Wzmacniasz swoje siły, tak? Taki wzmacniacz sił.
Tak. Wzmacniasz sił. I jeszcze tutaj ja i...
Ale mi tu się budują! Pięknie mi tutaj się pięknie budują.
O, kurczak.
Budują się.
Już zacznę stawiać na recykling. I ja to muszę mocno rozbudować. O.
Recykling? Ja zaraz wybuduję jeszcze jedną tą od recyklingu, wiesz?
I tutaj to.
Bo jak wybuduję jeszcze jedno, to będę mógł wysyłać ciężarówki do tego drugiego miasta.
To dobrze. Dobra.
To very good będzie.
Włączam.
Włączasz?
Włączam, włączam. No, niech wszystko tutaj pięknie pracuje.
Ile masz w tym drugim mieście już ludzi? W tym drugim?
2630. Nie, w tym pierwszym. Ja jeszcze nie jestem. Nie, to!
Kurde! Dziewczyno! Ale ci to wolno idzie.
Bo tak sobie gram.
No dobrze, no cieszę się, że gra swoim tempem, nic na siłę, prawda?
Gram sobie taki bieg, chcę.
Ale...
Będziesz mnie zmuszał do tego? Będziesz? Będziesz? Będziesz?
A co mam?
Spróbuj tylko.
No. Czekaj. Teraz tak myślę. 85 tysięcy, 1700 zabierasz? Dobra, niech będzie.
Czy ja mam tu jakieś obligacje? Nie mam. Dobra. Mi się to wszystko porządnie rozwinie.
Dobra, mam strażaków. Tutaj 1700.
Tak.
1700 i 1700 to jest 3400.
Czyli idziemy.
3400 bym musiał zarabiać na godzinę, żeby te dwa budynki postawić.
Oj, oj, oj. Naprawdę?
No naprawdę.
Dobrze.
Czyli bardzo dużo, nie? 3400.
No to jest bardzo dużo.
No. Raz, dwa. Do 11 wszystko.
Dobra, idę rozbudować tutaj, właśnie tak jak tutaj planuję.
Spoko, już zarabiam 3399. Lol, ale mi dzisiaj idzie to wszystko. Jak burza. Ja bym to nie ja grał.
No, u mnie też.
Ja bym to nie ja grał.
Zaczynają się ludzie rozwijać. I spalają śmieci.
Dobra, ja muszę przejść teraz do drugiego miasta i powysyłać ciężarówki do tego pierwszego, do tego drugiego, żeby wiadomo, były te śmieci zbierane i przewożone do mnie.
Tak, tak.
Tak.
Ale widzisz, ja zarabiam pięknie, nie mając recyklingu.
Ile? Fajnie. Ile zarabiasz?
Nie wiem właściwie na czym. Taka <laughs>
To jest to. Wiecie co, te słuchawki są genialne, te co kupiłem. Fakt faktem stówę na nie wydałem, ale są genialne.
O, ja właśnie też muszę puścić, znaczy nie małą reklamę, ale to nie jest reklama, tylko to jest bardziej informacja. Słuchajcie, jest taki program Hit Film do montażu, do efektów specjalnych i puścili taką akcję, że do chyba albo 4, albo 2 lutego, teraz w tej chwili nie dobrze pamiętam, ale podam wam linka na dole.
No.
Tak, moi drodzy.
No, to podasz linka na dole.
Można ściągnąć ten program za darmo.
Za free!
On jest warty $150 i to jest wersja nie basic, nie podstawowa, tylko średnia.
Ale co? Ale... No dobra, ale słuchaj, dobra. Dobra, ale powiedz mi, bo teraz takiej osobie jak ja jestem takim lajkiem, że ja nie wiem, do czego służy ten program.
Jest jeszcze, czekaj. Tak. Ja powiedziałam na początku, nie słuchałeś.
No coś do dźwięku, to tak...
Nie do dźwięku, do montażu i do efektów specjalnych.
Aha.
Czyli możecie normalnie nim montować filmy i możecie dawać po prostu efekty specjalne właśnie. Tak jak
No dobra, i jak myślisz, to nam się przyda? Tobie i mnie? Żeby robić zaje fajne filmy? Czy Sony Vegas jest lepszy?
Ja tutaj informuję widzów.
Tak, a to tak między nami teraz, tak wiesz, na wizji.
Ja ściągnęłam, bo może mi się przydać.
Co jest?
Dlaczego nie?
I do kiedy to będzie trwało, bo bym ściągnął też.
Albo do drugiego, albo do czwartego. Ja wam linki dam na dole.
To wiesz o tym, że mi też możesz dać, nie? Linka i to nawet teraz.
Też, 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 też.
<laughs> Ale nie, to wiesz, to po nagraniu.
Tak, po nagraniu dam ci linka i dam też przede wszystkim wam. I też dam w ogóle, ponieważ informuję to dosyć późno, więc tutaj będę dawała też nawet na pierwszej części filmu też taką informację w notatce, która się wyświetli.
Tak.
I po prostu to jest fajne, bo to nie jest wersja, tak jak powiedziałam, basic, która tam kosztuje zdecydowanie mniej, tylko to jest wersja średnio zaawansowana, jeszcze jest zaawansowana Ultimate, która już no, kosztuje chyba około $400, z tego co się nie mylę.
No rozumiem, rozumiem.
No, więc no warto. Jeżeli ktoś nie ma programu montażu, a chciałby, nie wiem, zacząć, czy się pobawić, to jak najbardziej ma szansę.
Tak, bo to warto. Czasami, słuchajcie, czasami warto się pobawić, zobaczyć, co kto potrafi, ponieważ kto wie, jeżeli się sprawdzicie i taki film dacie na filmie, na YouTube na przykład, może ktoś was znaleźć i stwierdzić, że...
<laughs> Nie?
Słucham? Nie, tak, no taka jest prawda, no. Ja nie powiem, do mnie jedna osoba kiedyś się zgłosiła, prawda, że chciałaby zobaczyć moje prace.
Ale ja nie mówię, nie, nie, bo przejęzyczyłeś się.
Przejęzyczyłem się? W którym momencie?
Tak, powiedziałeś.